Hej, witajcie, z tej strony Karix Games, dzisiaj będziemy sobie klikać w... Nie wiem, czy wiecie, jaka to jest gra, ale to jest Pokemon Quest właśnie. W ostatnim odcinku, jeżeli wbiliście na kanał, który zalinkowałem w opisie, dzisiaj też go zalinkuję, to na pewno wiecie, co to jest za gra. I dzisiaj jesteśmy właśnie sobie w Pokemon Quest. Jak widzicie, trochę gram w Pokemon Quest. I mam już trochę rzeczy pofarmionych. Przyszedłem też bardzo dużo leveli, dlatego sobie dzisiaj ugotujemy, właśnie przejdziemy jeszcze jeden level, może. Bo słuchajcie, zacząłem się na jednym levelu, który jest bardzo trudny do przejścia. Ja sobie zrobię taką zupę. Tylko, słuchajcie. O, coś takiego. No dobra, o coś takiego. Dobra. Ile to trwa? 4 gry. Dobra, no to jak widzicie, jaki mam team. Pikachu, Growlithe i Onix. I lecimy sobie na ekspedycję. No i jak widzicie, tu mamy coś takiego. A nasze Pokemony mają tylko 3059 i tego nie przejdziemy. Więc to będzie trudno, ale spróbujemy sobie. Czemu mam auto włączone? Dobra, jak widzicie, mam Pikachu na prowadzeniu, mam Onixa, mam Growlithe'a. Dobra, słuchajcie, weźmy sobie Thunderbolta, Rock Smash, Iron Tail, tutaj i tutaj Thunderbolt. Ale ich robimy, ale ich robimy. Słuchajcie. No to są te Growlithe. Ja to wezmę sobie kartę. Dobra, i to dużo w miarę zadaje takie combo. To jeszcze wezmę sobie Onixa, Iron Taila. O, dobra, i tutaj Thunderbolta. No i lecimy dalej. Rock Smash, Flame Wheel, Unik, uniki. Dobra, Thunderbolt, Iron Tail i to, i combo. Wracamy. A tutaj robimy z Pikachu Thunderbolta, a tutaj to leży.
No i teraz ten boss, którego nie mogę cały czas pokonać. On jest trudny mega. On się teleportuje. Unik, unik, unik. Dobra. Dobra, a tu Growlithe'owi trzeba pomóc. Czy Pokémon nie żyje już? Nie jeszcze. Trzymają się na razie dobrze w miarę. Teraz wszyscy idą na niego. Dobra. Unik. Dobra, tylko Onix mocno dostaje, Akademia Ściany. Onix ma najwięcej HP. No to wygramy. Słuchajcie. Będzie nieźle. Nie no, my go tak robimy, że masakra. Pikachu tylko za chwilę nie uniki. Dobra. Tutaj włączmy sobie tego, a tutaj to. No i leży ten boss za chwilę. Unik. O nie, Growlithe padł. To jest jeden z mocniejszych Pokemonów. Pikachu też padł. Nie. Unik, Onix, Unik teraz muszę robić. Jak się nie odrodzą Pokemony. Unik. Unik. Growlithe się odrodził. Growlithe już idzie chyba. Ale chyba ten. Nie. Słuchajcie. Temu łączymy to. Growlithe, dawaj, dawaj. Thunderbolter i Iron Taila. Jest! I mieliśmy o wiele mniej tego HP. No słuchajcie, wygraliśmy ten poziom. Dobra, nic się nie odblokowało, szkoda. O, dostałem mocne boosty na atak. Później ulepszę Pokemony. Chyba idziemy sobie na następny poziom i tu już będzie boss. Czy co, pójdziemy sobie tutaj, teraz na tą mapkę za chwilę. Te trzy mapki już skończyłem. Ale najpierw sobie, słuchajcie, popatrzmy tutaj. Ulepszmy sobie może. Popatrzmy sobie, jakie mamy power charmy. Mamy power charmy. Bym sobie dodał do Growlithe. Growlithe, słuchajcie, powiem wam, dużo dodaje. Już, więc Growlithe'owi bym nic nie dodawał. Tego boosta na atak. Ale bym dodał go Onixowi, bo Onix ma mega dużo HP, mega dużo ataku, ale on tego ataku w ogóle nie. A to dajemy sobie to tu. I teraz sobie 90 dajmy sobie do Pikachu teraz.
Wejdźmy sobie w Pikachu. I teraz dajmy sobie 190 za 150. No i teraz Pikachu też mamy złoto. Jeszcze tego boosta na HP. No. To sobie zmienimy za to. Chyba że mamy jeszcze jakieś boosty więcej na HP. Nie, nie mamy więcej boostów na HP. Dobra. No to teraz lecimy na kolejną ekspedycję. Choć może lećmy sobie najpierw na tą. Żeby tutaj zrobić sobie dwa bossy i później myślę, że w następnym odcinku przejdziemy sobie do dwa stage bossowe. Dobra, tutaj robimy tak, tak, tak. No i leżycie. No i Iron Taila, Onyxa, no i git. No i Thunder Shocka. No i leży, dobra. Dostałem Base. Na tego. Tutaj Thunder Shocka. Tutaj Growlithe ma problemy. Dobra, Onix, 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 Onix. O nie, Growlithe się zablokował. Pomóżcie Growlithe'owi. Dobra. Wave Clear. Dobra. Iron Tail Shota. Okej. Teraz włączmy sobie, chwilę sobie włączymy. Dobra. No i git. Onix, Thunder Shocka. Thunder Shocka Pikachu. Odwrót, odwrót. Odwrót. Dobra. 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 I Pikachu 767. No ten Pikachu jednak mocny. Dobra, Thunderbolta, Iron Taila i to. No i Rattata jest na chwilę. Dobra. Ogólnie też mam w bazie Rattatę. Dobra, hop, hop. Nie no. Żaden Pokémon mi nie zginął. O, oni są mocni nawet. Tak się teraz myślę. Dobra, lecimy. Onixowi jeszcze nic nie zadali. Z tego, co słyszałem, właśnie najbardziej potrzebny w tej grze Pokémon, najbardziej użyteczny jest właśnie Onix i jakiś tam jeszcze Pokémon właśnie najbardziej użyteczny. No to Pikachu duży damage zadaje, wiadomo. Zobaczcie oni. Thunderbolta, Rock Smash, Iron Tail, tutaj to, Thunderbolt, Pikachu dawaj! O nie, chyba ten chłop zabił. Zatruł Growlithe'a. Oni dostali jakieś spowolnienia wszyscy. Co? Zatruł Growlithe'a. On dostał jakieś spowolnienie. Dobra, ale leżą. Dobra. Dostaliśmy Sturdy Stone'a, uleczymy sobie Pikachu. Tu jest Pikachu. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, wbijajcie na Discorda, Instagrama, kanał hubix pros, kanał gram na komp za 50 zł. I za niedługo pojawią się odcinki z Bedwarsów, z Minecrafta. Dobra, teraz sobie mieliśmy uleczyć Pikachu. I zmienimy sobie na niego boosta HP. A boosta ataku sobie dajmy tego. Boosta HP sobie zmienimy. Jest, dostaliśmy nowego boosta HP. Gdzie ten boost jest? A, tu, dobra. To 174 teraz będzie miał. No i teraz Pikachu ma więcej. Dobra, i teraz zmienimy Growlithe'a. Ile on ma tam? On ma boosta tylko na 120 tutaj, no to musimy mieć tutaj zwiększyć HP. Dajmy mu takiego jeszcze tutaj. O, jakiegoś boosta na HP chyba. 320 i to sobie zmienimy na HP. Dobra. Teraz sobie lecimy na kolejną ekspedycję. Tutaj. Jest Pokemon? Na serio, ten nietoperz? Tak, to są Pokemony, dobra. Nie no, no przecież jest na easy. My ich tu rozwalamy na easy. Ja tu muszę ataku używać. One zwykłych ataków tu rozwalają na easy. No patrzcie to, patrzcie to. Nie no, to jest tak po prostu masakra. Nie no, on Które nic nie dodają te Pokemony. Dobra, leżycie. Dobra, Iron Tail, Thunderbolt i Growlithe'owi to. Dobra, lecimy. Iron Tail, Thunderbolt i to. To, to, to. Odwrót, odwrót, odwrót. O nie! Pomóżcie mi! Pomóżcie Growlithe'owi. Iron Tail! Dawajcie, Pokemony! Dobra, chowam się sobie tu i leży. A bo są cztery fale. Nie myślałem. Tego są takie sobie Pokémon, bo są cztery fale. Dobra, Thunderbolt to to. Cofnąć się, wycofać. Dobra, to nie to, to nie to, to nie to, dobra. To nie to. Dobra, Onix, dawaj. Dobra, leży ten Pokémon. Golbat, to chyba boss. To mi Pokémon zatrzymuje? Aha. Czemu ja te Pokémony są takie wolne teraz? Nie wiem, on ma jakąś truciznę? Growlithe nie żyje, co? O kurczę. Pikachu nie żyje, dobra, ale tak go robimy. Będą pierwsze. Co on myśli sobie? Co on sobie myśli, że on chce na easy pokona? No patrzcie, no patrzcie, to jaki chłopak. Podskakuje sobie. Nie no, to jest na easy grane. No Pikachu, dawaj, strzel mu trochę. O, go please. Dobra. No. Pikachu, słuchajcie, mocno wali, bo on wali po 800. Że ja muszę mieć na nim większy level. No właśnie muszę znaleźć jego Pikachu właśnie z gotowania, żeby móc dodać mu boost na HP. Muszę znaleźć Pikachu z gotowania. Dobra, i słuchajcie, wracamy sobie do bazy. Odbierzemy sobie questy.
Challenge. Ulala. Ile ja mam tu tych rzeczy nieodebranych? Dobra. Wszystko sobie poodbieraliśmy. Teraz sobie to kupimy. Zobaczymy, jaki nam Pokémon wyleci. Naszego Gulasu. O, tego Pokemona chyba jeszcze nie mamy w Pokédexie. Co to za Pokémon? Doduo. Nie wiem, co to za Pokémon, bo ja tak za bardzo nie grałam w Pokémon Go. Ale możecie mi powiedzieć w komentarzach, co on robi. Co to za Pokémon, czy on jest dobry. Słuchajcie, to było na tyle dzisiejszego odcinka. Nie zapomnijcie wbić na Discorda, wbić na Instagrama, na kanały zalinkowane w opisie. I nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem, być na bieżąco. Jeżeli Wam się dzisiaj film spodobał, to zostawcie jeszcze łapkę w górę, bardzo to pomaga. Nara i cześć.